Dzień dobry Państwu, Michał Torz, witam w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Z okazji zbliżającego się Święta Wojska Polskiego dzisiaj mamy gościa, który nam o wojsku jest w stanie dużo powiedzieć, generał Roman Polko, były dowódca GROM. Witamy, panie generale.
Dzień dobry.
Panie generale, jak wspomniałem, no, zbliża się Święto Wojska Polskiego, więc tydzień temu inne wydarzenie, równie doniosłe, zaprzysiężenie nowego prezydenta Karola Nawrockiego, który między innymi zapowiedział, że chciałby w Polsce 300-tysięcznej armii. Proszę powiedzieć, czy to jest w ogóle możliwe i czy to o to w tym chodzi, żeby armia była liczna? 300 tysięcy to jest ponad dwa razy więcej niż obecnie, z tego co dobrze pamiętam.
No w tej chwili mamy około 200 tysięcy. Ta zapowiedź 300 tysięcy padła właściwie już kilka lat temu. Teraz nawet obserwujemy taką pewną licytację 300, 500 tysięcy. Otóż no przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę, że potrzebujemy armii nowoczesnej, dobrze wyposażonej, z dobrą infrastrukturą szkoleniową. Armia, która poznaje czy otrzymuje nowy sprzęt i z tym sprzętem działa. No, nie chcemy zmierzać w kierunku Korei Północnej, gdzie armia liczy wręcz kilka milionów żołnierzy, no tylko że stan tych żołnierzy jest wręcz żałosny. Cyfry mają pewne znaczenie, ale jakość jest najważniejsza, ale też przede wszystkim świadomość polityków, że to jest armia to jest tylko jedna część składowa naszego bezpieczeństwa. Warto, i tutaj dedykuję wszystkim politykom książkę Obrona Państwa Średniego generała profesora Balcerowicza, no, która wyraźnie pokazuje, że my imperium nie jesteśmy, że nasze bezpieczeństwo to jest oczywiście nasza armia, to jest sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, ale to jest też doskonałe współdziałanie z państwami europejskimi, ta druga noga. Jeżeli uwierzymy w to, że my mamy taką pełną moc, no to taki zimny prysznic czasem by się przydał. Wystarczy popatrzeć na wydatki zbrojeniowe, bo to jest ostatnio czymś, co napędza taki hura optymizm. Otóż te nasze 5% PKB to jest około 30% tego, co wydają Niemcy, Francja czy też Wielka Brytania na zbrojenie w swoich państwach.
Wspomniał Pan o jakości. Jak to jest z tą jakością? Bo czytam różne artykuły dotyczące wojskowości. Wskazuje się na różne problemy w Wojsku Polskim, choćby jeśli chodzi o wojska lądowe, wyposażenie żołnierzy. Co tutaj można zmienić? Bo jak widać zdjęcia choćby rezerwistów, widać te stalowe hełmy jeszcze z czasów słusznie minionych, to można odnieść wrażenie, że ze sprzętem jednak jest jeszcze trochę niedociągnięć.
No oczywiście zakupy sprzętu, które są realizowane na dużą skalę, wojsko nie ma na co narzekać, one jednak są rozłożone w czasie. No nie da się w krótkim czasie pozyskać nowoczesnych technologii. Dość powiedzieć, że system obrony powietrznej ma być ukończony w 2035 roku. Ukraina dała nam czas, żeby tą rewolucję technologiczną, która się dokonuje w armii, dokonać. Kluczowe jest, bo o ile z techniką trzeba poczekać na wyprodukowanie, to jeszcze trudniej ma się sytuacja tak naprawdę z ludźmi, bo potrzebuje armia dzisiaj specjalistów wysokiej klasy. Stąd też zwracam uwagę, że armia powinna skupić się na swoich konstytucyjnych zadaniach i właściwie już od wielu miesięcy podkreślam, że błoto popowodziowe, no to niekoniecznie armia ma realizować operację Feniks i zajmować się sprzątaniem po powodzi, bo wracamy w ten sposób do PRL-u, gdzie wojsko wysyłano na wykopki czy budowę gierkówki ze Śląska do Warszawy, że Straż Graniczna powinna przejąć odpowiedzialność za granicę, bo kiedy dojdzie do rozwijania czy eskalacji działań na granicy, w tej drabince eskalacyjnej i zaczną na granicy pojawiać się powiedzmy białoruskie, rosyjskie formacje zbrojne, to wtedy dopiero wojsko wkracza. Teraz wojsko powinno prowadzić rozpoznanie na granicy, powinno prowadzić obronę powietrzną, zwalczać drony, samoloty, rakiety, które przelatują nad naszą granicą, a nie po prostu potykać się z uchodźcami, którzy rzucają kamieniami czy kijami, bo tutaj zdolności już dawno powinna zbudować własne i czy własne oddziały, może nawet prewencji, Straż Graniczna. Jest wiele rzeczy do zrobienia. Ta nasza armia jest dobrze oceniana w Europie. To jest armia, która się nie boi wyzwań, doświadczona wojnami w Iraku, w Afganistanie, a nawet w Kosowie, w dawnej Jugosławii. To ta nasza pierwsza natowska misja. I trzeba tej armii po prostu pozwolić rozwijać swoje zdolności bojowe, kreowane czy budowane przez ekspertów, a nie przez życzeniowe myślenie polityków.
Panie generale, ale ten sprzęt też się pojawia, ciężki sprzęt i czołgi, i samoloty. W obu przypadkach czytam takie negatywne opinie, że tych rodzajów uzbrojenia jest za dużo, że mamy czołgi Leopard, Abrams, K2, że samoloty to mamy F-16, teraz F-35 będą, FA-50, tutaj też różne mankamenty. Czy to jest taki, co można tutaj by zmienić? No bo panuje też takie przekonanie, że te zakupy były robione trochę na szybko i trochę mieliśmy nóż na gardle ze względu na zbliżające się niebezpieczeństwo ze strony rosyjskiej. Czy tutaj pańskim zdaniem można było to inaczej zrealizować?
Nie patrzę na to w tak negatywny sposób. Rzeczywiście podnoszony był argument, że mamy bardzo różne czołgi. No otóż Polska wyraźnie określiła, jaki typ czołgu chce mieć i mamy Abramsy, będziemy mieć czołgi K2. Niemcy przegapili swoją możliwość, bo mogli rzeczywiście wyprodukować więcej Leopardów, dać Polsce Leopardy i wtedy pewnie poszlibyśmy w kierunku Leopardów, a nie posiłkowalibyśmy się zakupami w Stanach Zjednoczonych czy w Korei Południowej.
Te czołgi Abramsy K2, czy nawet te inne rodzaje uzbrojenia, one są kompatybilne, współdziałają ze sobą, mają systemy wymiany danych, które potrafią informować bezpośrednio o sytuacji na polu walki i z pomocą czy przy wsparciu sztucznej inteligencji w czasie rzeczywistym podejmować decyzje o niszczeniu celów przeciwnika, otwarciu ognia. Taką platformą latającą jest też samolot F-35, który współdziała też z samolotami F-16, także ta rewolucja technologiczna wcale nie jest taka zła. To, co jest kluczowe, no nie możemy popadać w różnego rodzaju mody. Trzeba rzeczywiście teraz mocno pracować nad regulaminami, nad procedurami, które pozwolą zbudować efekt synergii przy współdziałaniu zarówno dronów bezpilotowych, tych obronnych, tych zaczepnych, wojsk lądowych czy sił powietrznych, do wszystkich tych elementów, które składają się na współczesne pole walki, które jest bardzo złożone i składa się z bardzo wielu różnych elementów uzbrojenia spiętych w jedną całość przez system kierowania dowodzenia.
Mówił pan o polu walki, ale nad tym wszystkim jest ta wielka polityka teraz zapowiadana, ma być, znaczy jest zapowiadana rozmowa Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Czy spodziewa się pan jakichś przełomowych decyzji, jeśli chodzi o Ukrainę i przyszłość konfliktu w tym kraju?
Dla bezpieczeństwa Rzeczpospolitej kluczowe jest to, żeby Ukraina była buforem, który oddziela nas od Rosji, żeby rzeczywiście nawet tak jak teraz Ukraina utrzymywała agresora za linią Dniepru, wiązała agresora, bo przez to Rosja nie może rozwijać działań o charakterze hybrydowym, dywersyjnym przeciwko Polsce, jest mocno związana działaniami, które mają miejsce w Ukrainie. Te rozmowy w mojej ocenie do niczego nie doprowadzą, bo niestety, ale prezydent Trump zaprzestał czegoś, co rozwijało się w dobrym kierunku. Ta długa wojna, zimna wojna de facto, którą ten długi marsz, który ogłosił na Zamku Królewskim prezydent Biden, no to należało to kontynuować. Prezydent Trump de facto wyjął Putina z izolacji i prowadzi z nim jakieś rozmowy, negocjacje, tak jakby wierzył w to, że Putin będzie przestrzegał jakichkolwiek podpisanych umów. Wszystkie umowy, wszystkie uzgodnienia, musi za nimi stać siła. Jeżeli za nimi nie będzie realnej siły, realnej obecności, elementu odstraszania, chociażby przez obecność amerykańską w tych obszarach, w których miałoby dojść do rozdzielenia stron walczących, czy nawet wojsk europejskich, ale w uzgodnieniu oczywiście z oboma stronami, w uzgodnieniu przede wszystkim z Rosją, no to nie będzie pokoju, to będzie tylko kolejne, to będą kolejne porozumienia mińskie, takie, które w istocie doprowadziły do pełnoskalowej agresji po 2014 roku.
Są takie sygnały z Pałacu Prezydenckiego, że prezydent Karol Nawrocki chce rozmawiać z Donaldem Trumpem na temat obecności wojsk amerykańskich w Polsce. Czy to pańskim zdaniem jest gwarancja bezpieczeństwa dla Polski, czy to jest taka proteza, że jeśli na Ukrainie jednak Rosja wygra, to wtedy będziemy mieli jakąś, powiedzmy, nagrodę pocieszenia w postaci wojsk amerykańskich w jakiejś tam liczbie pewnie niezawrotnej?
Stany Zjednoczone, najlepsza, najbardziej doświadczona armia świata, z którą też miałem przyjemność współdziałać w różnych operacjach, czy to w dawnej Jugosławii, czy na Bliskim Wschodzie. Otóż no, kluczowe jest, żeby te relacje były jak najlepsze. Mam nadzieję, że tutaj zarówno prezydent, minister spraw zagranicznych, premier, oczywiście minister obrony narodowej, no siądą razem i uzgodnią strategię, jak przekonać Stany Zjednoczone do przyjęcia naszego punktu widzenia na to, co się dzieje na północno-wschodniej flance NATO, czyli krótko mówiąc do takiego ciągłego, niezakłóconego wspierania Ukrainy, do tego, żeby nie doprowadzać do kapitulacji Ukrainy i takiego drugiej Jałty, czyli podziału stref wpływów między Rosją czy Stanami Zjednoczonymi w Europie, bo ten koncert mocarstw niczym dobrym się z pewnością nie może skończyć. Do wspierania Europy, bo ta druga noga, czy europejscy sojusznicy NATO są kluczowi, żeby Europie zapewnić bezpieczeństwo. Tego oczekuje od nas też prezydent Trump. No jest wiele takich rzeczy, które warto przedyskutować, no ale też nie można doprowadzić do takiej sytuacji, że prezydent Trump odniesie wrażenie, że w Polsce są różne ośrodki i każdy mówi innym głosem. Najpierw musimy być razem solidarni, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną i bezpieczeństwo w Polsce, mimo podziałów partyjnych, a później tą solidarność, tą spójność reprezentować na zewnątrz.
A jak się panu wydaje, jako obserwatorowi zewnętrznemu tej sceny politycznej polskiej, czy obecna koalicja rządząca i opozycja dogadują się w tych kwestiach bezpieczeństwa, czy są jednak jakieś zgrzyty?
Do tej pory to porozumienie było. Ja pracowałem w Radzie Bezpieczeństwa i Obronności prezydenta Andrzeja Dudy. Również Biuro Bezpieczeństwa Narodowego było taką platformą, gdzie spotykali się ludzie naprawdę i minister Siwiec, i generał Koziej, i no dużo, dużo naprawdę osób, które trudno tak naprawdę powiązać z jakąkolwiek partią polityczną, ale które mają różne punkty spojrzenia na bezpieczeństwo państwa, a jednak potrafiliśmy dyskutować, wymieniać poglądy konstruktywnie jednym głosem i myślę, że nadal Biuro Bezpieczeństwa Narodowego powinno być taką platformą, chociaż profesorowi Cenckiewiczowi no, trudno będzie przekonać do siebie ludzi, których no, zraził bardzo często swoimi dość mocnymi opiniami, które z integrowaniem wokół jednego celu, wspólnej misji nie miały wiele wspólnego.
A jeśli chodzi o takie rysowanie czarnych scenariuszy, jeśli Rosja osiągnie swój sukces na Ukrainie, jeszcze trudno określić, czy to będzie zajęcie całego kraju, czy stworzenie jakichś nowych linii demarkacyjnych, prawda? Zakładając, że Rosja będzie w stanie związać, trochę odbudować swoje siły i zaatakować. Jak panu się wydaje, jaki jest ten najczarniejszy scenariusz na najbliższe lata?
Ten najczarniejszy scenariusz to jest to, do czego zmierza Putin. Podział czy wbicie klina w relacje transatlantyckie między Stanami Zjednoczonymi a Europą. Europa oczywiście przygotowuje się na te czarne scenariusze. No mam nadzieję, że biurokracja nie zwycięży, że tym razem te pieniądze, które są przeznaczone na budowanie zdolności obronnych Unii Europejskiej, że nastąpi integracja, interoperacyjność, kompatybilność poszczególnych armii europejskich da jakąś zdolność do wspólnego działania, bo Europa potrzebuje samodzielności strategicznej. Europa potrzebuje Stanów Zjednoczonych, Stany Zjednoczone potrzebują Europy i to jest odpowiedź na wszelkie zagrożenia ze strony rosyjskiej. To jest ten potencjał, który odstrasza Putina. Najczarniejszy scenariusz to jest taki, kiedy Putinowi uda się zrealizować ten kluczowy cel: wypchnąć Stany Zjednoczone z Europy i doprowadzić do podziału między sojusznikami.
Tylko co wtedy może nastąpić?
No wtedy rzeczywiście będzie problem, ale Finlandia, Szwecja w NATO, zupełnie inny głos ze strony Francji, Niemiec. Myślę, że raczej takich czarnych scenariuszy nie będzie. To, co też podkreślał minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, Europa ma potencjał, ma zdolności produkcyjne, ma możliwości, żeby potencjał odstraszenia budować. Rosja to jest 3% światowego PKB, Zachód 60% światowego PKB. Teraz państwa na ostatnim szczycie NATO europejskie zgodziły się wydawać zdecydowanie więcej pieniędzy na własne zdolności obronne, na własne bezpieczeństwo. Także oczywiście czarne scenariusze nie idą w nicość. Te słowa nawet generała amerykańskiego, naczelnego dowódcy sił zbrojnych w Europie o tym, że w 2027 roku może dojść do jakichś wspólnych działań Rosji i Chin przeciwko światowi Zachodu, ale nie odbierałbym tego jako alarm, będzie wojna, tylko jako mobilizacja do tego, żeby wspólnie robić więcej na rzecz naszej obronności.
Czy nie spodziewa się pan ataku ze strony Rosji? Bo tak właśnie te słowa tłumaczono, że 27 rok to będzie moment, kiedy Rosja zaatakuje albo kraje bałtyckie, albo Polskę. Nie grozi w takim razie?
Rosja na razie nie ma czym zaatakować, jeżeli chodzi o taką ofensywę pomyślaną w takim konwencjonalnym stylu z minionej epoki. No nie ma dywizji pancernych zmechanizowanych, które mogłaby uwolnić od tego, co się dzieje w Ukrainie i uderzyć na jakikolwiek kraj NATO, Litwa, Łotwa, Estonia, czy próbować łączyć się z przesmykiem suwalskim. Putin oczywiście jest nieobliczalny, działa czasem wbrew logice, tak jak nawet agresja taka pełnoskalowa na Ukrainę, no ona też nie wynikała z jakichś obliczeń i kalkulacji. Warto pamiętać, Rosja nie jest niepokonana. 15 sierpnia 1920, Bitwa Warszawska. Pokonaliśmy Rosję, która no, też myślała, że łatwo jej będzie dominować w Polsce. Mamy zimną wojnę, gdzie też Rosja została pokonana. Afganistan, wojna krymska. Mamy również polskie sukcesy z minionej epoki, gdzie hetman Żółkiewski też dotarł do Moskwy. No ale oczywiście nie chcę nawiązywać do tych tradycji, tylko myślę, że to nasze morale powinno być silne i powinno nas mobilizować do tego, żeby nie załamywać rąk, tylko budować ten potencjał odstraszający.
Bardzo pozytywny akcent na zakończenie rozmowy. Serdecznie dziękuję, panie generale.
Dziękuję.
I państwa zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych odsłon naszego programu. Do zobaczenia.